Wiem, że gdyby nie Bóg, nie... Wybacz, że się wzruszam, ale był taki moment, że mówię, dobrze, to tak poczułam, że tak wyciągnęłam rękę do Chrystusa i tak, żeby mnie złapał, nie? Że poczułam, że chcę się po prostu podzielić tym, co czuję i podzielić tym bólem. Ja chcę, żebyś poczuł to, jak mnie to boli, nie? I ten moment, kiedy tak zaczęłam mówić, nazywać te rzeczy, to jeszcze się wzruszam, tak? Ale ten moment, kiedy on mnie złapał za rękę, no to to wszystko zaczęło schodzić, wiesz? Zaczęło to wszystko jakoś tak odpływać, dałam się przytulić i niesamowite było to, że na drugi dzień wstałam z jeszcze większą wiarą w to, <laughs> że Bóg uzdrawia, że Ewangelia to prawda. No i szczerze mówiąc, wiem, że gdyby nie Bóg, nie... Wybacz, że się wzruszam, ale że gdyby nie On, to ja nie mogłabym wyjść z takim doświadczeniem, że Ewangelia to prawda, tak? Że ja się obudziłam, ja wierzyłam w to jeszcze bardziej niż przed tym pogrzebem, tak? Przed tą śmiercią.